Dzień dobry, dzień dobry. Krzysztof Rapanujo Bobrowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, w mojej kuchni. A dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy... Tak jest, steka. Aby przygotować to danie, oczywiście będziemy potrzebowali mięso wołowe. W moim przypadku to jest antrykot wołowy. Oprócz tego masło, smalec, rozmaryn, sól, pieprz i czosnek, którego pokroimy w większą kostkę. Przed usmażeniem mojego steka posolę z jednej strony, z drugiej strony i popieprzę. Już smalec się nagrzewa. Zaraz będę mojego steka wrzucał na patelnię. Pamiętajcie, że po umyciu tego steka trzeba wysuszyć w ręczniku papierowym. Smalec już praktycznie wytopiony. Biorę mojego steka i wrzucam na patelnię. Chcę, żeby był taki no średnio wysmażony, czyli go będę smażył około 3,5 minuty jedną stronę. Wrzucam, zmniejszam palnik na siódemkę powiedzmy, w skali od 1 do 9. No i smażymy jedną stronę 3,5 minuty. Teraz przekręcam mojego steka na drugą stronę. O, popatrzcie, jak się już ładnie wysmażył. No i smażę kolejne 3,5 minuty. Teraz zmniejszam ogień działania na dwójeczkę. Wrzucam gałązki rozmarynu i kawałek masła. Niech nam się roztopi. Tak jest. Ale pachnie rozmarynem. Szkoda, że nie możecie tego poczuć. Po roztopieniu masła wrzucamy czosnek. Niech nam się delikatnie przysmaży. I teraz już możemy podlewać naszego stejka tą naszą miksturą czosnkową, rozmarynową. To będzie pyszny steak.
Trzymamy tak może jeszcze minutkę. No i za chwilę będę wyjmował steka z patelni. No, to teraz możemy go przełożyć na talerz. No i oczywiście trzeba zrobić próbę generalną. Zróbmy to, ukrójmy kawałeczek. Tak wygląda w środku. Ładnie wysmażony. Jak chcecie krwisty, no to musicie troszeczkę krócej przytrzymać. Bardzo krwisty, no to wystarczy dosłownie 1,5 minuty z każdej strony. Także tak to w środku wygląda. Ja muszę powiedzieć jeszcze, że lubię steka zjeść z tzatzikami, także też polecam tzatziki do steka. No i co? Ja powolutku się z Wami będę żegnał. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej! To jest przepyszne.